Obchodzimy w tym roku 230. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja. Ta ustawa zasadnicza, zatwierdzona przez Sejm Czteroletni w 1791 roku, była efektem pracy i zabiegów stronnictwa patriotycznego, które dążyło do zreformowania zmurszałego ustroju ówczesnej Rzeczypospolitej.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy.
Po pierwszym rozbiorze Polski dążenie do reform stawało się coraz silniejsze oraz ogarniało znaczne kręgi społeczeństwa szlacheckiego. Obóz pragnący reformy, zwany patriotycznym, dążył do przeprowadzenia pewnych reform ustrojowych, zniesienia kurateli caratu, poprawy stanu obronności państwa drogą powiększenia armii. Przeciwny tym zamierzeniom obóz opozycji magnackiej był wrogi wszelkim reformom i zamierzał nadal opierać się na protekcji rosyjskiej. Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmocnienia władzy królewskiej i powiększenia sił zbrojnych, ale w oparciu o carat. Walka między tymi stronnictwami miała się rozegrać na Sejmie, który rozpoczął obrady w 1788 roku.
Witaj, wolności aniele, nad martwym wzniesionym światem. Oto w ojczyzny kościele, ołtarze wieńczone kwiatem i wonne kadzidła. Patrz, tu świat nowy, nowe w ludziach życie. Spojrzał i w niebie z błękicie malowane pióra złotymi roztacza nad Polską skrzydła i słucha hymnów tej ziemi.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazda na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej, tęskno mi, Panie. Do bez tęsknoty i do bez myślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia, tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi, i tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej, tęskno mi, Panie.
Tymczasem Polacy zadali cios śmiertelny planom monarchii pruskiej i rosyjskiej, wprowadzając dziedziczność tronu i konstytucję lepszą od angielskiej, majową konstytucję.
Cała stolica od rana huczy, jak rzeka wezbrana. Poprzez ludu gwarne mrowie ciągną na zamek posłowie. We wielkiej sali zamkowej gromkie okrzyki, przemowy. Wchodzi król w radosnej wrzawie, zebranych wita łaskawie. Nagle milknie ciżba zbita, marszałek uchwałę czyta. Wielka ma zawitać zmiana, wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy zjednoczą się w pracy, szlachta, mieszczanie, wieśniacy. Lecz wszyscy też w równej mierze Polsce winni służyć szczerze.
Reformy Sejmu Wielkiego i Konstytucja miały na celu wzmocnienie wewnętrzne kraju i przywrócenie jej dawnej świetności. Sejm uwolniono od przemocy magnatów i od liberum veto. Do Izby Poselskiej weszli przedstawiciele mieszczan i nadano im prawa. Chłopom zapewniono opiekę. Głównymi autorami ustawy rządowej, bo taką nazwę nadano Konstytucji 3 Maja, byli Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i Hugo Kołłątaj.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat krzyczcie wszystkie stany, niech nam żyje król kochany.
Taka jest narodu wola, za twych braci i za króla obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie.
Wiwat Sejm i naród cały, dzień nam nieba żywot dały. Wiwat krzyczycie wszystkie stany, niech nam żyje król kochany.
Tymczasem knujący zemstę umysł cesarzowej nie spuszczał z oka nieszczęsnej Polski, która próbowała stanąć o własnych siłach. 18 maja 1792 roku wojska rosyjskie przekroczyły granice Korony i Litwy. Pomimo stawienia oporu wojskom carskim pod Zieleńcami i Dubienką nastąpił odwrót wojsk polskich. Król Stanisław August 24 lipca przystąpił do Konfederacji Targowickiej oraz polecił zaprzestać działań wojennych. Konsekwencją przegranej Polaków był drugi rozbiór Polski w 1793 roku, a następnie w 1795 roku trzeci rozbiór, który zlikwidował niepodległe państwo polskie aż na 123 lata.
Oj Targowiczanie, dobrze się nazwali, jak Judasza za srebrniki Polskę stargowali. Stargowali Polskę i tę wolność bratnią, zagasili nad ojczyzną gwiazdę jej ostatnią. Zagasili blaski w tej polskiej koronie, podeptali orły białe i Litwy pogonie.
Ostatni patrzę na tę ziemię, kędy od wieków chodzi moje plemię. We krwi, a słońcu oczy we łzach mokną. Szkoda mi Polski, odsłońcie to okno. Niech na nią popatrzę, choć ją pożegnałem. Oraz ostatni tę ziemię widziałem. Ranek pogodny, Z doliny mgły wstają kościelne dzwony, nowy dzień witają. Chórem ptactwa tam dzwoni dąbrowa, ojczyzno moja, bądź zdrowa.
Nauczmy się tego kraju na pamięć, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się nam może tylko tu, w złocistym lipcu czy zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy cień. Nauczmy się na pamięć tego kraju, jedynego w całym świecie, jak własny dzień.
Witaj, maju, maju trzęko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Mierzą braci naszych cisną, niebo z ręku króla spała, a w tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj, maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj, maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj.